Już. Już kąpię. Zdejmę moją bramę. Wziąłem.
Wiem, jak przejść na drugi brzeg.
Dobra, jak delfin. Stop. A już, dobra. Dobra, jeszcze raz.
Mam dziewięć dwadzieścia. Dobra, mam dwadzieścia.
Dobra, idę do dżungli. Zobaczmy, co będzie. A, bo na dwa bloki nie można wskoczyć, chyba że pójść. Dobra, teraz spróbuję wspiąć się do drzewa. Znaczy pnączami. Dobra, pierw na to.
Zobacz, jakie mam fajne basety. Łydko.
Aaaa! Dobra, będę robił sobie domek. Domy są ważne. Sobie to trofeum zdobycie drewna.
O, X.
Wiecie, ja zdobyłem trofeum zdobycie drewna.
Ciekawe, skąd tutaj się ten X wziął.
Wiecie, że to było moje pierwsze trofeum w tym y, użytkowniku?
I ciekawe,
A wiecie, że na jednym świecie to egipskie, wiecie co zdobyłem? Diament. I trzy szmaragdy. Jak graliśmy z Big Robciem i z tobą, Łucja, pamiętasz?
to naprawdę nic tam nie ma?
Powinien być jakiś skarb, bo był zaznaczony kursem. Coś mi jeszcze był?
Okej. Dobra, mamy. Jeszcze patyk. Do miecza jakiegoś. Dobra. Jeszcze to. Zdobyto trofeum warsztat raz proszę. Pff. Widziałaś kiedyś takie trofeum?
Karol, oni oszukują, tam nie ma żadnego skarbu.
Bo to jest oszustwo.
Po co zrobię?
Zawsze jak znajdziesz takie plusy, to nie musisz na nie zwracać uwagi, chyba że masz mapę do skarbu. I wtedy możesz się dowiedzieć, czy tam jest skarb, czy nie.
To tam.
No nie zdobędę trofeum jak...
Jak ty to zrobił? Ale jak ty to robisz?
Zdobyto trofeum, plecak to podstawa. Kolejne trofeum! Słuchajcie, zdobyłem już trzecie trofeum.
Mogę coś zrobić.
Co?
Czy coś mogę zrobić?
Ale gdzie?
No czy coś. Może coś zrobić?
Chyba deski. Mo- możesz deski zrobić. Nie, nie wiem. Nie mogę.
Nie, nie mogę. Co? Jeden?
Ej, to sprawdź tak. W ten sposób.
Trzeba tylko jeden?
Tak. Ziemia tu. Dobra.
O nie, zero potrzebuję jednego. No nie.
Dobra. Już mam dużo desek.
Co? Czemu nie mogę? Przecież mam jeden.
Ale to niżej musisz skierować. Ale to nie to drewno. Wiesz?
To nie to drewno, to jakie?
Musisz zniżyć i wtedy zobaczysz. Za mało miejsca menu.
Chyba to drewno.
Dobra, ja byłem Karol Dziś dziś była ze mną i do zobaczenia w innych odcinkach. Pa!